Jestem na etapie, że mam pierwszy raz w życiu córkę, która dorasta. Mam dwóch synów, którzy dorastali, ale to jest dramatycznie coś innego. Przestrojenie się w tym, no, jest dramatycznie trudne, tak? Wszystko, człowiek na wszystko musi spojrzeć inaczej, z innej strony, inny jest ciężar. Ja się po prostu tego uczę, więc czytam, słucham, rozmawiam z innymi rodzicami, którzy mają dzieci w takim wieku, które, że już przeszły to, tak? Więc rozmawiam na ten temat, czy to jest normalne, czy u ciebie tak było, ale nie przeżywam, nie chodzę i nie zastanawiam się, czemu ja nie potrafię, bo dla mnie jest to oczywiste, czemu ja nie potrafię. Bo ja najzwyczajniej w świecie chciałabym potraktować moją córkę lepiej w okresie dorastania, niż to, w jaki sposób ja byłam potraktowana. Chciałabym podnieść jakość tego. Nam bardzo często brak kompetencji jako rodzicom. Właśnie w ten sposób, że my bardzo chcemy tego takiego właśnie dobrego samopoczucia, więc podkarmiamy się tymi naszymi dziećmi. Nie mając kompletnie kompetencji, nie potrafimy dziecka wychować, ponieważ nie znamy naszego dziecka. Walczymy tylko na przykład o to, żeby samemu zaakceptować, albo żeby inni zaakceptowali nasze dziecko. Jest taka walka w nas, ale nie ma kompetencji. Nie ma do tego, że ty nie wiesz, dlaczego twoje dziecko tak się zachowuje.